Ostrzeżenie, ten filmik ma kilka wulgaryzmów. E? Co to jest za dziwny kanał? O, są posty nawet na tym kanale, idę się pogapić. Ej, co to kurwa ma być? Co to są za jakieś jebnięte posty? Co to jest? O nie, tak to nie może być. Szybko muszę skontaktować się z tym ze Sowellą. O, ona już jego kanał widziała i bardzo dobrze, niech jakoś usunie z YouTube'em te jego posty, a najlepiej ten kanał jebnięty. Ja pierdolę, ten gnój ciągle nęka tego Kacpra już od ponad wczoraj. Trzeba z tym czymś natychmiast zrobić. Mam nadzieję, że Sowella skontaktowała się już z YouTube'em. Hej, hej, Miłoszku, zanim YouTube ci usunie twój kanał, to ja jeszcze muszę ci coś powiedzieć. Życzę ci, żebyś miał przesrane. A najlepiej, żeby ci twoi rodzice odłączyli w ogóle internet. I nie ruszaj się, kiedy YouTube ci usunie kanał. <laughs>